Yesterday, there was sun and there was rain, beauty in the mundane.
Witam o poranku. Moje kurki już chodzą na zewnątrz. Jest cisza. Cisza i spokój. Dawno, dawno nie padał deszcz. Już kilka dni, można powiedzieć, więc trzeba się brać teraz za... Cześć kurki, za podlewanie. Przywitajcie się z vlogiem. Tutaj na Florydzie sezon na rośliny, na wzrost, na rozwój dopiero zaczyna się august, czyli co? Sierpień. Są tak jakby dwa sezony, i wczesną wiosną, i później jesienią. Więc teraz zaczynają dopiero rośliny w miarę ładnie, to znaczy warzywa, owoce dopiero ładnie rosnąć na Florydzie. Czy tam ktoś mi już moje kury chce zaatakować? Ja to już zaczynam poznawać te zwierzęta, te wszystkie ptaki, odgłosy, który jest który, ale nigdy nie wiadomo, kto tam się ukrywa na górze. I to jest lawenda, moja kochana, ulubiona lawenda, w miarę ładnie rośnie. Może właśnie to jest teraz ten moment, późną jesienią, żeby ona tutaj ładnie rosła, bo pogoda jest bardzo zbliżona do polskiej pogody właśnie teraz. Uciekła. Lubię ten mój zakątek tutaj. On jest taki dziki. Zobaczcie. Nie wiem, czy w ogóle tutaj, w tym miejscu, gdzie ja jestem, można mieć konie, ale chyba nie. Co jest smutne, bo zobaczcie, mogłabym sobie dokupić część ziemi tutaj, czy tu z tyłu, czy tu z boku, w przyszłości i mieć konia, kozę. To wszystko, o czym marzyłam, ale okazuje się prawdopodobnie, jeszcze muszę to sprawdzić, że raczej nie ma takiej możliwości. Tutaj w Ameryce jest tak, że są pewne reguły gry. W zależności gdzie mieszkasz, musisz wiedzieć, że w tym miejscu akurat nie można tego, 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 musisz sobie przeczytać. Nie wszędzie można mieć konie, także trzeba sprawdzić. Jak ktoś się przeprowadza i chce mieć zwierzęta w swoim domu.
No, a dlaczego nie wszyscy stawiają zyny, mamo? To jest pytanie. Czy nie?
We can go anywhere, even if there's nothing there. I don't really care. Even if I wouldn't, I trust you to say when, and I'll be holding my pen, a kiss, and then love turns into fear, and it won't just disappear. And I don't know how to Get out of this mess we're making here. And you act as if you don't care.
Aha, czyli można brać, zobaczcie. Life jacket. To by było. Pan opisał mi wszystko. Na początek myślę, że to jest bardzo fajne, bo jest oznaczone, gdzie można pływać. <laughs>
It's a very high tide today. So when you go through the tunnels, you'll notice that some of the branches, because it's so high.
Aha. Aha.
So just lean forward, don't lean back, okay?
Aha. Okay, alright.
All right.
Okay, thank you for helping me.
Oh, you're welcome.
<laughs> Alright.
Enjoy your paddle.
Czy jesteście gotowi? Bo ja prawie. <laughs> Oh, thank you. <laughs> Yeah. Jak śmiesznie. O matko, jak ciężko. Nie taki straszny potwór, jak go opisują. Witam, kochani, w tym pięknym miejscu w Sarasocie na kajaku. W końcu marzenie moje się spełniło. Dosyć ciężko wiosłować. Nieprzyzwyczajona jestem, ale super, bo moje mięśnie, bicepsy urosną piękne. To jest dla początkujących, on powiedział. I tu jest płytko. Nie, to tu nuda jest. Płyniemy na pełne morze, kochani.
Live your life, dream big, don't forget to be kind. Live, it's your life.
Wow, wow, zobaczcie. Widzieliście, jaka meduza? Ja bym nie chciała tutaj. Buja mnie. Słuchajcie, buja tą łódką, naprawdę. Takie małe fale i jak ją buja. O, a tam śmiałkowie weszli na wyspę i sobie chodzą. Słuchajcie, jestem gdzieś na jakiejś bezludnej wyspie. <laughs> Rozmawiałam z Asią, bo ona miała jechać ze mną i <laughs> przeżywa na pewno też mnie na kajaku. Rozmawiałam z nią, byłam tutaj, no i niestety przykro mi, ale sobie robiłam fotki, w ogóle, to trzeba pracować, to trzeba wiosłować. No i przypłynęłam, ale na taką piękną wyspę, zobaczcie. Jakaś przepiękna, zobaczcie. I zobaczcie, tutaj są takie, widziałam owoce przypominające jagody, ale to na pewno nie są jagody. Czekajcie, tutaj gdzieś widziałam. One mają kwiaty, ale i owoce, zobaczcie. <laughs> No może nie tak jak jagody, ale jakie ładne. Piękne. Tam można sobie iść na spacer. Kurczę, muszę mojego męża tu brać, bo zobaczcie, jakie są piękne miejsca. Można naprawdę bardzo fajnie, romantycznie spędzić czas. Mężu, ty to słyszysz. No dobra, lecę dalej. Nie wiem gdzie, w którą stronę. Ale gdzieś trzeba, może tam.
Ratunku, moje wiosło. <laughs> Boję się tych meduz, wiecie? Nie chcę, żeby mnie dotknęła. Że mam ze sobą nóż, jakby co. No dobra, dobra, lecę. Trzeba działać, bo to, słuchajcie, dostępny internet. Słyszę, jak mi przychodzą powiadomienia, to tak nie może być. Hej, przygodo, hej, hej, hej. <laughs> A kto mnie popchnie? <laughs> Wow, zobaczcie, jaki statek tam na wprost. Widzicie? Z palmami. Można też skorzystać z takiej przejażdżki. Ja dopiero teraz to widzę, że to jest walka z falami. Jak walka w życiu. <laughs> Dla tych, którzy lubią większą adrenalinę. <laughs> Fajnie. Zobaczcie, gdzie ja przybyłam. Na jakąś plażę. Już na morze. Już jestem na morzu. Ale fajnie jest na morzu. Te fale są zupełnie inne. Takie, takie duże. I tak przyjemnie bujają. Zobaczmy, czy damy radę. O, jest. Jak fajnie. Zaraz zakładam kamizelkę. O, ale subcio. Wow. Fale są ok. Wy macie zadanie, szukajcie delfinów. Super. Ale ekstra.
Live, it's your life. Rocks are meant to be picked up and thrown.
Rezerwuję baterię, bo malutko jest, także może coś jeszcze zobaczymy ciekawego. Wracam. Zobaczcie, jaka ładna woda. Już coraz ładniejsza. No i fajnie.
Lightning strikes by my window, hits my chest right in the morning, like a warning. Could have slept here for days. I felt your heartbeat, felt your mouth breathe, but it's not real. We were close to see the sun, but clouds got in our way. And
Uff. Powiem wam, że to było straszne. Jak tam wciągała ta woda. Uff. Ale się zmęczyłam. O Boże. Tam. To był ten moment. Jakieś takie połączenie. Ach, bo tutaj jest, tu jest Zatoka Meksykańska i ta woda jakoś po prostu... Jakiś wir straszny. O matko, spływam tam do tyłu, nie chcę. Ja mam wrażenie, że ja jestem w tym samym miejscu. O matko. Słuchajcie, jestem tak mega zmęczona, że po prostu szok. To jest jakiś wir, który po prostu mnie wykończył. O men. Uciekam, kochani, stąd brzegiem chyba. Powiem wam, że już mam podziurki w nosie tego kajaku. Buja i chyba mam chorobę morską. Chce mi się wymiotować. Na serio. On schnie. Zobaczcie, jakie tam są fajne deski. I tutaj te deski to naprawdę są ekstra fajne. To są te paddleboard. On powiedział, żebym sobie przepłynęła tutaj, dwójka, trójka, czwórka, piątka i tutaj są takie spokojne wody. A ja <laughs> popłynęłam tędy, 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 tędy. Ja wypłynęłam na meksykańską zatokę, czyli zobaczcie, my byliśmy tutaj. A i tu już się kończy to. A ja wypłynęłam tu. I tutaj zatrzymałam się, pamiętajcie, zrobiłam zdjęcia. I później chciałam wrócić i nie mogłam. I tutaj jest napisane no swimming, bo tu naprawdę jest bardzo niebezpiecznie. No, to teraz już wiemy wszystko. A w sumie tu jest trasa, także tu mogłabym skręcić. Lub jeszcze tu, ale tu też nie jest tak źle. I tutaj. A ja wypłynęłam sobie na bezpośrednio piękne Big Sarasota Pass i wypłynęłam sobie na Gulf of Mexico. <laughs> Tym moim kajakiem. Jestem bardzo zmęczona, ręce to mnie tak bolą, że szok, ale myślę, że jak na pierwszy raz takie doświadczenie, to już teraz nic mi nie będzie straszne. Jadę po Oliwkę do koleżanki Oliwii. Hello!
Hi guys, what's up? What are you doing? Here is my vlog. So, today. <laughs> Cześć kochani, co tam u was? Witajcie. U koleżanki byłyśmy. Spałyśmy i opublikowałam zdjęcia właśnie z sleepover na moim do domu.
Gdzie jedziemy? Masz ochotę coś zjeść?
Byłam na śniadaniu.
Gdzie?
IHOP.
Fajne?
No, oni lubią to miejsce. Amerykańskie śniadanie typowe.
Mhm.
Pancakes.
O. Jajecznica?
A nie jajecznica.
Sadzone?
Wsadzone.
Mi dorobiłaś mi smaka. Co ja mam zjeść teraz? Ja jestem głodna, a ty nie?
Byliśmy Cape Coral. Pojechaliśmy, bo Krystian zobaczył samochód. Polski chlebek, taki bułeczka.
Polski Club.
Tu jest chrzan.
Krzan.
A tu jest polska musztarda.
Musztar.
Kościuszko.
Kościuszko.
Odamiszy kefir zdrowy. Tu jest coś dla Oliwii. Cena była dobra, ale samochód był.
A cena jaka?
Oni chcieli go sprzedać nawet za 1200 dolarów.
A ile miał lat?
Albo i więcej.
70? No co ty gadasz?
No nie, 90, 99.
No jakby miał 70 lat, to byłby drogi. A ty, mamusiu, co?
Mamusia jest zmęczona.
Mamusia była na kajaku dzisiaj.
No. I zmęczyłam się 3 godziny. 3 godziny. Słońce wyczerpało.
Juniorek, jak już wiesz, do kamerki trzeba się patrzeć.
Tak?
Mhm.
Ojej, Juniorek, gdzie masz się patrzeć?
Juniorek? Patrz. Junior, powiedz coś do nas.
On już jest vlogerem.
Jaki inteligentny, ojej.
Wyuczony.
W kinie byłam.
O.
W Taco Bell byłam.
Aha.
The Star is Born. Z Lady Gagą.
O czym? Tak?
Mhm. Jutro niedziela i poniedziałek do szkoły. A jaki to był samochód?
BMW, BMW.
BMW. Wow.
BMW, no i nawet był.
Oh, wow. BMW.
Zobaczcie, co dzisiaj będzie na obiadek. Szaszłyczki. I może dzisiaj uda nam się, Andrzejku, zrobić takie dobre, czyli nie zjarane.
Ciężko będzie.
<laughs>
To będzie ciężko.
U nas to jest ciężkie, naprawdę. Hej, dziewczynki. No, Chodźcie troszeczkę. Jest ładnie. Witam was, dziewczyneczki, tak. Witam. No. Ale rosną, słuchajcie, tylko nie wypuszczają kwiatów. O, ja mam prywatnego kucharza. Zobaczcie, prywatny kucharz w moim domu.
Herbu zielona pietruszka. Karamba.
<laughs> Podziwiamy tutaj Florydę za jej urok.
Relaxation. Relaksujemy się.
Jest fajnie.
Kochani, dobra wiadomość. Motocykl chodzi, Krystian mi go odpalił nawet.
Krystian tu działał, pracował.
Krystian pracował i przyjeżdża, a on mówi, chodź, coś ci pokażę.
I co? Szałungi jak?
No zjarane. No.
Nie.
Zjarałaś, mama.
Nie.
Tradycyjnie zjarane.
Dobrze, dobrze. Nie, właśnie przyniosłam je na górę specjalnie.
Bekonelli uważaj.
Tak, bekonelli już może ten jeden. My siedzimy na razie i czekamy na dobre jedzonko.
Posiwiały im te tylko kity takie ogony. A ja jest dalej nie ma. Na to
No, on jest taki bardziej soczysty.
Co?
A mama się wypadek miała do rana, mówiła ci.
Coś tu.
No. Smarowała.
Po prostu walnęłam o ścianę. Jak wam się żyje na Florydzie?
Myślę, że jest dobrze.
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 Dobrze? Dobrze.
Not too bad.
Not too bad.
She turned your world upside and down, and I don't feel like I wanna wear the crown. Oh, have you heard about the free world? Is it true what they say? And I can't seem to go on without your love.